Dla bardziej zaawansowanych użytkowników strategii opcyjnych XTB Option Trader oferuje zakładkę One Click Strategy. Po jej kliknięciu mamy do wyboru wiele popularnych strategii inwestycyjnych opartych o opcje. Wybieramy je z rozwijanej listy i mamy tutaj do wyboru Bull Spread, Bear Spread, Long Strangle, Long Strip czy też Short Strangle. Wybierzmy dla przykładu strategię Long Straddle. Następnie wybieramy instrument finansowy, który nas interesuje, również z rozwijanej listy. Niech to będzie euro-dolar. Datę wygaśnięcia opcji, załóżmy 17 dzień czerwca. I w ten oto sposób po prawej stronie na wykresie obserwujemy profil wypłaty z wybranej przez nas strategii. Dodatkowo każdą z opcji w tej strategii możemy zmieniać, takich jak typ opcji, czy też cenę strike, dowolnie wpisując ją ręcznie i wtedy też zmieni nam się profil wypłaty. Dodatkowo możemy zmieniać wielkość lotów dla każdej z opcji, co również ma znaczący wpływ na profil wypłaty z danej strategii inwestycyjnej. Możemy ją także kupić bądź też sprzedać. Zależy, jaki scenariusz zakładamy dla danego instrumentu finansowego. Aby taką strategię otworzyć, należy zejść niżej i klikamy Zapytaj. Wtedy też mamy 5 sekund na otwarcie strategii. Po kliknięciu Otwórz strategię otrzymujemy potwierdzenie, iż ją wykonano i znajduje się ona w oknie Portfel. W taki oto sposób zaawansowani użytkownicy strategii inwestycyjnych mogą korzystać z platformy XTB Option Trader.